Witam, witam w kolejnym odcinku naszego kursu CSS-a. W tym odcinku zajmiemy się czcionkami ze strony Google Fonts. Wcześniej pobieraliśmy z tej strony ikonki, tutaj były, a teraz pobierzemy czcionki. No i mamy generalnie bardzo wiele czcionek. Ta strona, no zresztą tutaj macie, proszę, 1500 ich jest, nie? Czcionki, czyli po prostu rodziny. Tak to jest tutaj się nazywa. Możemy sobie wybierać za pomocą filtrów, czy chcemy mieć we wszystkich językach, może jakieś arabskie, o, nie umiem tego przeczytać, więc wezmę na wszystkie języki. Czy mają być z jakimiś kolorkami, nie? Czy bez tych kolorków, szeryfowe, bezszeryfowe. Generalnie na czym polega ta różnica? Że te szeryfy, te tutaj, to są takie ozdobniki. Te widzicie, na przykład ta literka E posiada takie kreski, a jak wezmę bezszeryfową, to jest prosta, nie? Po prostu proste kreski są w sans serif, czyli bezszeryfowym, w szeryfowym mamy jakieś ozdobniki, jakieś niepotrzebne kreski, zawijasy i tak dalej. No ale ja jestem generalnie przeciwnikiem tych czcionek z tymi zawijasami, tych właśnie szeryfowych. Moim zdaniem one utrudniają czytanie. Ja się raczej bym ich wystrzegał. No niektórzy lubią właśnie czcionkę Times New Roman. Zresztą wam pokażę coś. Tutaj sobie stwórzmy może diva i w nim jakieś P, lorem. Podgląd na żywo już mam włączony. Tutaj, dobra. I tutaj widzicie, są te zawijasy. Powiększyłem za pomocą kontrola i tej gałki na myszce. Tutaj macie te zawijasy i to jednak utrudnia czytanie. Jest to po prostu niepotrzebne i nie wygląda estetycznie. Tak jest moje zdanie. Generalnie to zdanie podziela bardzo wiele osób, dlatego od tych czcionek raczej się odchodzi. Tutaj macie domyślnie ustawioną czcionkę Times New Roman. To nie jest dobry pomysł. Ta czcionka jest no brzydka po prostu. No, co ja więcej mogę powiedzieć? <laughs> W ogóle istnieje taka legenda, że ta czcionka została wybrana na domyślną, ponieważ pracownicy Microsoftu kiedyś dawno temu sobie siedzieli przy takich malutkich monitorkach CRT, czyli właśnie takich dużych, co były kiedyś te monitory, nie, teraz mają płaskie, kiedyś były takie właśnie wielkie monitory, to oni właśnie siedzieli przy takich wielkich monitorach, ale przy malutkich ekranikach i im wyszło, że na tych ich malutkich ekranikach najlepiej się właśnie prezentują właśnie te czcionki szeryfowe jak Times New Roman i dlatego ona jest domyślnie teraz ustawiona. No obecnie już mamy inne ekrany, więc no nie polecam generalnie stosować tych stron. W ogóle jak wejdziecie na, nie wiem, jakąś stronę, czy tak wchodzę na te onety i onet.pl. O Jezu, co ja wpisałem? Nie! <laughs> Onet. O. Co jest? Onet.pl.
No i gdzie tu widzisz czcionkę z tymi szeryfami? No wszystko bezszeryfowe. Nawet na tych reklamach. Wszystko jest... Co Runiać? A to chyba nazwisko, dobra. <laughs> Wszystko jest bez tych szeryfów, wszystko. Naprawdę na poważnej stronie znaleźć czcionkę szeryfową to już jest trochę trudne, więc nie polecam ich stosować, po prostu, no też wyglądasz nieprofesjonalnie wtedy po prostu. Więc lepiej korzystać z tych bezszeryfowych, czyli tych tutaj. No i tak mamy jeszcze z tych istotnych rzeczy monospace. Co to jest monospace? Tutaj każda litera zajmuje dokładnie tyle samo miejsca. Bo w tym tutaj zauważ na przykład, że E jest większe od V. Jak wezmę, zaznaczę monospace, jest teraz ptaszek zaznaczony, to każda litera zajmuje tyle samo miejsca. To się czasami przydaje na przykład przy animacjach, że na przykład tekst ma tworzyć idealną długość. Przy niektórych rzeczach to się przydaje, żeby każda litera była tej samej wielkości, ale jeżeli nie musimy mieć tego na przykład do jakiejś animacji, żeby nam po prostu to się ładnie układało, na przykład w jakiś kwadrat, żeby tekst się idealnie ułożył w kwadrat, nie? No to można to właśnie zrobić za pomocą czcionki, która jest monospace'em. Jeżeli nie musimy korzystać z monospace'a, to może lepiej z niego po prostu nie korzystać. No i tutaj pierwszą polecaną czcionką jest Roboto. Jak to zaimplementować? No sobie wejdźmy po prostu na to, może sobie, nie wiem, jeżeli chcemy mieć taki tekst, no to skasuję, żeby był ten domyślny i sobie wybieramy, jakie chcemy. Na przykład, że chcę mieć thin, czyli właśnie cienką, że nie wiem, że chcę mieć regulara 400, że można to właśnie za pomocą słowa regular albo za pomocą liczby 400. Jeszcze wezmę sobie bolda. I tutaj po prostu mam różne wielkości, czy ma być italic, czyli właśnie pod ukosem, czy nie, w ten sposób. No i tak, możemy sobie go przekopiować do HTML albo do CSS-a i po prostu sobie to skopiuję, żeby było ładnie do CSS-a. CSS-a już wcześniej stworzyłem, podłączyłem. Tego importa robimy na samej górze. Możemy też zaimportować sobie kilka czcionek. To jakąś inną sobie weźmiemy. Może lato. Lato to jest w ogóle ponoć polska czcionka. Łukasz Dziedzic ją zrobił. To jest akcent polski w informatyce. Dość popularna czcionka, więc możemy się czymś chwalić, nie? Że chcemy mieć lato, że chcemy mieć regularną, właśnie wcześniej cienką, chcemy mieć bolda. No i po prostu, że chcemy mieć tę czcioneczkę. Tutaj od razu nam wzięło importa na dwie czcionki.
Sobie skopiuję tak, żeby było na jedno i drugie. O, tutaj możecie zobaczyć, że tutaj jest Roboto, a Lato jest tutaj, nie? Tutaj po prostu to wygląda, że ta strona, z jakiej to ma być, jaka rodzina równa się Lato, jaka wielkość, że chcemy mieć 100, 400, 700 i znak and, kolejna rodzina, Roboto i tak samo. No i może sobie stwórzmy kilka P. Może stworzę od nowa, żeby od razu coś pokazać. Bo mogę robić tak jak poprzednio, bo mogę na przykład wziąć P, kropka, na przykład thin. I nam od razu tworzy z klasą. Czy nie muszę robić w ten sposób? Nie. Później class, tak też mogę zrobić i efekt jest ten sam. O Jezu. Efekt jest ten sam, ale lepiej napisać to właśnie w ten sposób, że P, kropka, bo kropka jest symbolem klasy i thin. I od razu nam zrobiło. Możemy też podobnie zrobić z identyfikatorem. Co jakiś tam identyfikator, nie? I to samo. O, kratka i jest symbolem identyfikatora, i kropka jest znakiem klasy. No, teraz stwórzmy sobie jeszcze na ten. Teraz ma być medium czy regular? Mi się to myli. Medium było czy regular? Regular, no właśnie. Regular p.bold i w ten sposób weźmiemy sobie lorem, lorem. Oczywiście za pomocą pewnych skrótów metod można było to szybciej zrobić, ale dzięki temu trochę lepiej widać, co konkretnie robię. Nie ma takiego przeskoku. Zaimportowaliśmy wszystko, co chcemy. Importów możemy sobie wstawić więcej z różnych stron. To nie musi być tak, że jest tylko jeden import na stronę. Tych importów może być tutaj 10, ile chcemy. No i co tutaj dalej? Jeżeli chcemy, żeby do wszystkich, może sobie zrobię tak, żeby to było widać, co mamy konkretnie. Czyli tworzę regułę dla P za pomocą selektora. Właśnie tutaj jest P, nie? I wciskam FF, Tab i od razu nam tworzy na font family, czyli właśnie rodzinę. Jak tutaj masz, chodzi o rodzinę, że czcionkę, nie? No i teraz tak, jaką czcionkę byśmy chcieli na początek? Może Roboto. Wpisuję Roboto i od razu czcionka się zmienia na lepszą. To może nie jest najlepszy sposób, żeby wpisać Roboto w ten sposób, ale to też nam zadziała. Lepiej to zrobić moim zdaniem w apostrofach. Wtedy to jest bardziej przejrzyste, że tak powiem, dla komputera, co się konkretnie dzieje.
I tak, tych czcionek możemy podać kilka. <laughs> To właśnie jak to jest, że może być kilka czcionek? To działa na dosyć prostej zasadzie, że zaraz zobaczysz, co się stanie. Robię tutaj przecinek i robię kolejną czcionkę, teraz będzie Arial. Ona generalnie powinna być w pamięci komputera, zresztą Roboto i Lato też raczej są już w pamięci komputera, więc ale lepiej właśnie zrobić import na wypadek, gdyby nie było. A następnie sobie piszę sans serif. I jak to działa? To działa w ten sposób, że najpierw, dobra, po kolei, tak od samego początku, znajdź mi wszystkie P i tutaj ma zbiór reguł dla wszystkich P i one mają mieć rodzinę czcionki, czyli właśnie czcionkę ustawioną na Roboto. Roboto. I jak nie znajdziesz Roboto, to skorzystaj z Ariala. Jak nie znajdziesz Ariala, to skorzystaj z dowolnej bezszeryfowej. Dowolną bezszeryfową jest Arial na większości urządzeń. Na Macach będzie to Helvetica. Więc jak macie system od Apple, to będzie to Helvetica, ale domyślną, taką najbardziej <laughs> domyślną czcionką na reszcie urządzeń jest właśnie Arial. Więc to w sumie na większości komputerów by zadziałało w ten sposób tak samo, nie? Czy mam ten Arial z przodu, czy nie. A na Macach to będzie Helvetica. No i chcę sobie podmienić, to oczywiście wiadomo, to jest, to wygląda w ten sposób. No i może warto by było też stworzyć dla tych naszych klas. No, pierwsza to będzie thin. No i teraz tak, będzie właśnie ta waga tej czcionki, nie? Font weight. E, F, znaczy F, W wpisuję i chcę mieć 100. I zobaczcie, jak teraz ta czcionka jest cieniutka. Tworzę sobie kolejny selektor ze zbiorem reguł. Właśnie regular, tak? Regular. Znaczy regular w sumie nie muszę wpisywać, bo jest normalnie ta piszę B, P, to znaczy p.bold i w FW i to jest na 700. Zamiast tutaj wpisywać 700, mogę też sobie wpisać po prostu bold i też to nam po prostu zadziała. No może chcielibyśmy sobie zrobić jeszcze czcionkę, że tak powiem, italic. Tutaj zamienię regular na italic. Teraz będzie pod ukosem.
Sobie stworzę tutaj kolejny selektor naszego italika, italic. I sobie jeszcze doróbmy jedną tutaj czcionkę. Gdzie ten italic jest? Select light. Może wezmę no tutaj ten regular. Sobie skopiuję to jeszcze raz, żeby wiedział też, że ma wziąć na italic, czyli przekreśloną, znaczy przekreśloną pod ukosem. Sobie ściągnąłem jeszcze jedno, znaczy bez tego dodania tutaj italika też by zadziałało, ponieważ komputer sobie przechowuje u siebie w pamięci wiele czcionek i Roboto tam naprawdę czy Lato tam będą, ale też u nie wszystkich muszą koniecznie być, więc lepiej to zrobić. Naprawdę lepiej to zrobić, bo no, kiedyś one się no, muszą na komputer ściągnąć, chociaż teoretycznie powinny być, to w praktyce różnie z tym może bywać. Czyli tak, FS sobie wciskam, Tab, żeby nam od razu podpowiedziało na font style, o i też od razu podpowiedziało na italic. Normalnie trzeba było wpisać italic i po prostu to jest tekst pod ukosem. No i to są takie podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o czcionki. Wiecie, jak wziąć jakąś inną czcionkę.